Jestem dzisiaj na żywo, mam nadzieję, że ta pierwsza próba będzie udana. Ciekawa jestem, czy ktoś będzie o takiej godzinie. Ja zawsze robię te live'y o takich głupich godzinach, bo przychodzę z treningu i mam tyle energii i tyle pomysłów, o czym by tu można powiedzieć, że po prostu włącza mi się gadane i chciałabym pogadać i opowiedzieć co nieco. Hej, widzę, że już tutaj ktoś jest. Nie wiem, czy będę miała tutaj czat. Może spróbuję w ten sposób. Nie, dobra. O, hej, hej. Widzę, fajnie, fajnie, że mi coś napisaliście. Widzę, że tu jesteście. Dobra, o czym chciałam powiedzieć? Jestem po treningu na czczo. Pierwszy mit, że nie można robić treningów na czczo. Słyszałam już takie rzeczy. Drugi mit, że trzeba jeść 5 posiłków dziennie. No i to chyba będą dwa mity, które dzisiaj poruszymy, ponieważ ja dzisiaj jeszcze nic nie jadłam, jest godzina 13:51. Jak wiesz lub nie, jestem na diecie ketogenicznej, której oczywiście wszystkim nie polecam. Ci, co chcą, mogą sobie spróbować, jak nie, to nie. Ja naprawdę mam to gdzieś, ważne, żebyście się dobrze czuli i żebyście mieli fajne efekty. O kurczę, chwila, muszę tu wyciszyć coś. Muszę przewrócić i wyciszyć. O Jezu. No, chyba nie dam rady tego zrobić. No trudno. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. Cholera, no i zgubiłam wątek. Tak, jestem na czczo, jest godzina 13:52 już. <laughs> Jestem po treningu i to po takim solidnym treningu, po protokole spalającym. Na czym to polega w ogóle? Nie wiem, czy będę dała, jak dam radę, to po zakończeniu transmisji dam tutaj linka gdzieś w kartach, jak nie, to może w komentarzu, a jak nie, to w ogóle możecie sobie wpisać w YouTubie protokół spalający w kondycji i wam wyskoczy, co to jest i to jest naprawdę morderczy trening. Po pierwsze, budujemy mięśnie przez to, że są sprinty, robimy interwały i robimy tam też sprinty, a po drugie, no całość jest dość wyczerpująca, ponieważ są też cardio pomiędzy tymi interwałami i naprawdę jest mega. Ja ostatnio robię sobie jeden taki protokół spalający w tygodniu. No tak to ćwiczę z gumami, czasem też pójdę na siłownię, jak mi się będzie chciało, bo lubię po prostu chodzić na siłownię, ale też jeśli ktoś by się pytał właśnie, czy treningi z gumami są wystarczające, to są wystarczające, mięśnie nawet można zbudować bez totalnie żadnych sprzętów, jest to wtedy trening kalisteniczny, też się da. Ale wracając do tematu, jak widzisz albo jak nie widzisz, nie wiem, czy to widać, czy nie, mam energii masę. Wróciłam z treningu jakoś ponad godzinę temu. I powiem Ci, jaka jest różnica, jak jadłam dużo węgli, a jak jem teraz. Czyli teraz jem bardzo, bardzo nisko węglowodanowo. Na adaptację jadłam, z tego co pamiętam, 20 gram węgli albo gramów, nigdy nie wiem, węgli na dobę. Teraz jem 50 gramów węgli na dobę. No jest po prostu super. Jak zjem więcej, to czuję, że jest już coś nie tak. Wiadomo, też trochę się od tego po prostu odzwyczaiłam. Mój organizm trochę stracił tolerancję po prostu na wysokie cukry. Z jednej strony dla niektórych może być to minus, bo na przykład po większej ilości truskawek czy borówek, gdzie wcześniej normalnie to tolerowałam w miarę, tak teraz nie jest najlepiej. <laughs> Mogę dość długo, że tak powiem, siedzieć na kiblu. Sorry, jestem szczera. No i nie za bardzo wtedy mam ochotę więcej tego jeść. I tak też przez to nie jem zbyt dużo tych cukrów. I co właśnie jest takim główną taką rzeczą, co można... Gramów. Gram to gram. <laughs> Gramów, dzięki Konop. Co tak można zauważyć głównie to to, że nie mam takich napadów głodu. Ostatnio nawet mówiliśmy o napadach głodu, o podjadaniu to było też wtedy, ale ja powiem Ci, że jak byłam na węglach po treningu, to było zjeść, zjeść coś, zjeść coś i treningi robione na czczo były takie średnio realne, ponieważ po nocy, kiedy się obudziłam, często jadłam śniadanie już nawet o 6. Po myciu zębów, po tam w miarę takim ogarnięciu się, jedzenie to była jedna z pierwszych czynności właśnie, jakie robiłam rano. Od razu się budziłam i już co będę jeść na śniadanie. Teraz, jak się budzę, rozkminiam sobie, co będę robić w ciągu dnia, żeby zrobić tych rzeczy jak najwięcej. Idę sobie na trening. Dzisiaj po treningu nawet na spokojnie jeszcze sobie pobuszowałam po Rossmannie i w ogóle tutaj dla lasek, bo facetów to może nie będzie bardziej, bardzo interesowało, ale powiem tak na szybko, bo strasznie fajne rzeczy. Jeden to jest... I kurczę, nie płacą mi za to, więc no <laughs> szkoda, ale się podzielę, bo fajne produkty. Jeden to jest taki spray do włosów z solą morską niby, nie wiem co tam tak naprawdę jest, ale fajnie robi takie kręcone włosy i to jest fajna opcja, jak te włosy nie są już takie super świeże, to wtedy można sobie psik, psik takim sprayem i jakoś tak się fajnie pokręciły, fajnie ułożyły, bardzo mi się to podoba. I druga rzecz, ja bardzo lubię pomadki z Wibo, z tej firmy, ponieważ są tanie bardzo. Od nawet 8 zł do 20, 25 jakoś tak i są świetne. Teraz mam Choco Kiss, więc bardzo jestem zadowolona z tych zakupów i jak widzisz, nawet nie myślę teraz za bardzo o żarciu, tylko o tym, co kupiłam i od razu oczywiście przyszłam do domu, wzięłam prysznic, przetestowałam sobie wszystko, jeszcze pocykałam zdjęcia i jest no po prostu świetnie. I nawet obiad mogę zjeść spokojnie za godzinę, dwie, nawet jakbym zjadła za 3, to byłby po prostu luzik. Wcześniej było tak, że no nie dość, że miałam te spadki energii w ciągu dnia, teraz mi się tak zdarza bardzo, bardzo często. Wiem, że jak przesadzę z nabiałem, to tak jest i jak też piję więcej kawy ogólnie, kurczę, ja nawet nie wiem, jak to działa, ale jak piję kawę nawet bezkofeinową, bo ja no nie mogę kofeinowej, bo wtedy mnie nosi już za bardzo, a jak za bardzo mnie nosi, no to też nie jest zbyt dobrze. Energii jest dobrze mieć dużo, ale też nie za dużo, wszystko z umiarem. I nawet jak piję kawę bezkofeinową, to przez dłuższy czas to zauważam, że no tak może nie jest zbyt do końca fajnie, jakoś tak potem mam spadki energii. Więc teraz nawet nie piłam kawę, odstawiłam też nabiał ostatnio, tak jak mówiłam, że tutaj <clears throat> na czole mi się porobiły jakieś tam niefajne rzeczy, teraz już wszystko dochodzi do siebie. I ja też nie mam tych spadków energii. Fajne jest to, że dużo, dużo godzin mogę wytrzymać bez jedzenia. Nie mam, kurczę, tego takiego musu, że mogę coś zjeść, a przede wszystkim to mi przeszkadzało w diecie węglowej, że rozkojarzałam się bardzo, że nie mogłam pozbierać myśli, że nie mogłam się skupić tak bardzo na tym, co robię, bo myślałam o jedzeniu. Cały czas to jedzenie się przewijało i to mnie po prostu denerwowało. I to był jeden z tych powodów, przez które przeszłam na keto po prostu. Chciałam sprawdzić, jak to będzie. No i teraz widzę, że jest fajne, bo to, co się teraz dzieje, nie byłoby dla mnie możliwe, jakbym jadła cukry po prostu, jakbym jadła więcej węglowodanów, bo to jednak uzależnia, to wciąga. Też widzę, że na przykład jak sobie zjem więcej borówek, potem przez rano, na przykład, bo tak mi się chciało ostatnio, no to potem przez cały dzień jednak ciągło mnie do węgli, nawet miałam ochotę na jakiś makaron i tak dalej, więc jeśli się je cukry, to powoduje, że się chce jeść tych cukrów więcej zazwyczaj, a przynajmniej u mnie tak jest. No i to, że się ma jeść 5 posiłków dziennie, no to tutaj jak widać też nie do końca się sprawdza. Ja kiedyś może poruszę ten temat, dlaczego to zostało wymyślone, ten mit 5 posiłków dziennie. Dobra, teraz już mogę w skrócie powiedzieć, że po to po prostu, żeby sprzedawać nam więcej produktów spożywczych. I tyle. Jeść tak naprawdę nie potrzebujemy dużo, szczególnie nawet jak ja teraz jem na diecie keto, to te objętości są naprawdę, wydawałoby się jak dla ptaszka, a kalorii jest sporo, bo jeszcze sobie oliwą z oliwek poleję i tak dalej. I tak samo jak poszłam ostatnio sobie na siłownię, bo chciałam sprawdzić, jak wieża prowadzę zeszyt treningowy i tam sobie zapisuję zawsze wszystko. Ostatni raz taki trening solidny na nogi na siłowni robiłam miesiąc temu, a tak to normalnie trenuję z gumami i robię te protokoły raz w tygodniu. I to, jakie rekordy padały po tym miesiącu przerwy od takiego treningu siłowego na nóg, to normalnie byłam w szoku. I to też było na czczo i byłam bardzo zadowolona. Potem Potem nie mogłam ani chodzić, ani siedzieć, ani w ogóle nic, ale byłam zadowolona z tego, jakie rekordy padły i na czczo, jedząc 2 posiłki dziennie, bez węgli, <laughs> po prostu, no jak to nie da się, nie? Dobra, teraz przeczytam komentarze, chyba powiedziałam te takie najważniejsze rzeczy, co miałam powiedzieć i zobaczę, co tu piszecie. Jakbyście chcieli, jest super chat, wtedy te wasze komentarze mogą być wyróżnione. Nie wiem, czy to działa, jeszcze nic takiego się tu u mnie na kanale nie zdarzyło, ale jakby ktoś chciał spróbować super chata, żeby ta odpowiedź była wyróżniona, żebym ja to szybciej mogła przeczytać, no i żeby też może trochę mnie wspomóc, może mi tam jakiś grosz gdzieś tam wpadnie, no to też wiadomo, zawsze miło, no nie? I przy okazji by się przetestowało, czy to faktycznie działa, czy nie. Dobra, zobaczę, co tutaj piszecie. Dziękuję. Ślicznie wyglądam, podobno Ewa mi pisze. Mąż jest zadowolony z tobą. A jakby nie był, to by chyba nie był ze mną, nie? Raczej jak się z kimś dobieramy w parę, to trzeba robić tak, żeby dwie strony były zadowolone. Bo się zawsze wszystko może skończyć. Trzeba sobie dbać. Beatka Beatkowa pisze, a matce karmiącej piersią polecasz keto i ostre treningi, czy z rozwagą podejście do tematu? Jeśli chodzi o treningi, polecam z rozwagą podejście do tematu. Wszystko zależy też, jak się czujesz. Nie wiem, czy masz jakiegoś lekarza, który cię prowadzi i tak dalej. No, różne są przypadki. A jeśli chodzi o keto, nie znam dokładnie twojej sytuacji, ale generalnie powiedziałabym, że tak. Ale generalnie to nie jest dla ciebie wskazówka. Generalnie powiedziałabym, że tak, ale oczywiście na produktach zwierzęcych, ponieważ no, na produktach roślinnych już dzisiaj przeczytałam właśnie takiego maila, czy ułożę dziewczynę keto dietę, a nie je ani mięsa, ani ryb, ani tłuszczów odzwierzęcych, to jeśli takie coś, to naprawdę nie, bo można sobie zrobić mega krzywdę. Dysbalans, jeśli chodzi o kwasy tłuszczowe, się robi i można sobie zrobić mega, mega kuku, a to nie o to chodzi. I ja nikomu nie będę rozpisywać diet, które mogą komuś zaszkodzić. A taka dieta na przykład keto, opierająca się na produktach roślinnych, to nie ze mną. Może ktoś będzie leciał tylko na kasę i zrobi to, bo nie ma sumienia, ale ja tak nie będę robić. W jaki sposób liczę kalorie? Skoro nie jestem głodna, to skąd wiem, jakie mam zapotrzebowanie na kalorie? Magda pisze. Ja wiem, jakie mam zapotrzebowanie kaloryczne i ja wiem, ile jem kalorii. Nie sprawdzam tego codziennie, bo nie ma takiej potrzeby. Ja bardzo sugeruję się tym, co podpowiada mój organizm, czy jest syty, czy nie jest syty i tak dalej. Czasem właśnie sobie to sprawdzam ze względu na to na węglach, żebym nie jadła za dużo, a na keto, żebym nie jadła za mało.
A liczę kalorie według takiego specjalnego wzoru i dla siebie, i dla moich podopiecznych nie używam tych gotowych kalkulatorów. Więcej rzeczy biorę pod uwagę. Sandra, Sandra, znasz może jakiś fajny sposób, żeby nie jeść codziennie słodyczy? Nie wiem, czy się da w ogóle odstawić je w moim przypadku. No to taka rada, którą daję często, pozbyć się z domu tego, czego nie chcesz jeść i wtedy łatwiej jest nie kupić, niż łatwiej nie jest jeść, łatwiej jest nie kupić, niż nie zjeść tego, co już masz w domu. No i cukier uzależnia, uzależnia bardzo mocno. Niby się mówi, że nie powinno się robić cukrowych detoksów czy cukrowych odwyków, ponieważ wtedy możesz się rzucić znowu na te cukry, ale jeśli jest taka sytuacja, że jesz codziennie bardzo duże ilości cukrów, no węglowodanów też, no generalnie cukrów, mam w tym na myśli słodycze i tak dalej, i zrobisz sobie, nawet spróbujesz zrobić sobie detoks, potem się na to, nawet jeśli się potem na to rzucisz, to i tak nie zjesz tego tyle, co byś zjadła normalnie przez ten czas tego cukrowego odwyku niby, nie? Dla mnie najlepiej działa ograniczenie totalne, a tak, po prostu wtedy to nie są właśnie dla ciebie produkty do spożycia, to nie są dla ciebie produkty spożywcze, tak jak opowiadałam to na poprzednim live'ie, że niektórych rzeczy po prostu nie jem, nie tyle, że nie mogę, co po prostu według mnie to się nie nadaje do spożycia. Ja już tego nie akceptuję totalnie. Co jesz na tej diecie keto, że cię trzyma? Nie wiem, co dokładnie masz na myśli to, że tak mnie trzyma, ale na przykład za niedługo będę sobie robić śniadanie, obiad i to właśnie się zastanawiam, co sobie zrobić. Albo sobie zrobię jajecznicę na boczku jajecznicę na boczku na maśle klarowanym, albo bo jeszcze wczoraj zrobiłam sobie taki duży gar rosołu na karczku i albo właśnie taki rosołek z karczkiem. No i dzisiaj zapewne tylko to będę jeść. Nie wiem, czy na pierwszy, nie wiem co na pierwszy, nie wiem co na drugi posiłek, ale zapewne tylko to. Do rosołu sobie dogotuję jeszcze osobno brokuły. Jajecznicę będę jeść samą, tylko z tym boczkiem jeszcze sobie poleję sporą ilością oliwy z oliwek. Tą jajecznicę jeszcze sobie zjem pewnie pestki dyni. No i to będzie na tyle. Moja dieta może się wydawać zapewne dla niektórych moja dieta może się wydawać zapewne dla niektórych dość uboga przez to, że nie jest tak kolorowo, że nie ma tak dużo warzyw i owoców, ale w tym nie ma wcale aż tak dużych ilości witamin, minerałów, potrzebnych składników, żebym ja... Dobra, chyba już jestem z powrotem. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na YouTubie, ale mam nadzieję, że już jestem z powrotem i że nie będzie takiej długiej przerwy oczekiwania.
Tak, skończyłam na tym, że moja dieta może dla niektórych wydawać się dość uboga, ponieważ nie jest tak kolorowo, nie jest dużo objętościowo, nie ma zbyt dużo warzyw i owoców. No owoców to praktycznie nie ma w ogóle oprócz tych jagodowych. Warzyw, ostatnio dochodzę do <laughs> wniosku, że też po nich nie czuję się najlepiej. Jak zjem wartościowo, a wartości odżywczych nie mają aż tak dużo. Więc no, moje podejście jest takie, a to, co jem generalnie bardzo, bardzo, bardzo mi smakuje. No i nie wiem, co mnie trzyma przy tej diecie, to przede wszystkim to, że świetnie się czuję, skóra wygląda super, nie mam ani spadków energii w ciągu dnia, siły mam coraz więcej, no wszystko wskazuje na to, że idę w dobrym kierunku i no i tak to wygląda, no. To chyba tyle, <laughs> koniec tematu. A jeszcze żarciowe tematy będą. Nie wiem, czy w tym tygodniu uda mi się nagrać taki film, wiesz, do którego się przygotuję, jak to zwykle, na jakiś tam konkretny temat. Dlatego też robię dzisiaj live'a. Mam bardzo dużo roboty, ale może coś się uda. Jak się odżywia... O, dobre pytanie Amelia zadała. Jak się odżywiać zdrowo, jeżeli się mieszka z rodzicami? To jest częsty problem nastolatek, na które... Sorry za te wszystkie powiadomienia. Częsty problem nastolatek, który nie jest trudny do rozwiązania, ponieważ rodzice zazwyczaj gotują bardzo zdrowo. Masz masę zup, masę mięs, jakieś surówki, jeśli dobrze reagujesz, jeśli chcesz jeść warzywa i tak dalej. Jeść domowe jedzenie to jest najlepsze jedzenie. Jeśli na przykład chciałabyś ograniczyć węglowodany, ograniczyć cukry, no to po prostu możesz sobie brać zupę bez makaronu, możesz sobie brać zupę bez ryżu albo z mniejszą ilością ryżu. To myślę, że to nie będzie problemem powiedzieć mamie, żeby na przykład nie gotowała dla ciebie makaronu, a w zamian tego weźmiesz sobie więcej jakby zupy samej w sobie, bez makaronu, no nie? Tak samo na drugie danie nie zjeść ziemniaków, to też nie będzie problem. Zawsze przecież rodzice i babcie mówili, ziemniaki zostaw, ale mięso zjedz, no nie? Nie ma problemu, jak zjesz tam kotleta w panierce, to też nic złego przecież się nie stanie, zaś bez przesady, trochę bułki tartej. Mam bardzo gorący telefon i to dlatego przerywa. Także postaram się odpowiedzieć na to pytanie do końca i już będziemy kończyć. Bułka tarta na przykład, jeśli chodzi o panierkę, jeszcze nikogo nie zabiła. Możesz powiedzieć rodzicom, poprosić, żeby robili te wszystkie mięsa, jeśli smażą, to żeby smażyli na smalcu. Może też popróbują czegoś gotować czy dusić. Mówię, że na smalcu albo na oleju kokosowym, czy na maśle klarowanym na przykład, chociaż masło klarowane jest droższe, najlepiej przy tym mi wychodzi smalec, jest najtańsze, najlepsze, ponieważ te tłuszcze Nie utleniają się. Jeśli wszystko gotujemy, smażymy na olejach rzepakowych, słonecznikowych, to są najgorsze tłuszcze, jedne z najgorszych tłuszczów, jakie mogą być. Tak samo nie powinno się smażyć na oliwie z oliwek, ponieważ w tym procesie podgrzewania robią się z nich tłuszcze trans i to jest bardzo, bardzo silnie rakotwórcze. No i to też wiadomo, robią się stany zapalne w naszym organizmie, to też może źle działać na sylwetkę, jeśli o sylwetkę Ci chodzi. Domowe jedzenie jest świetne, więc bardzo polecam. Po prostu nie jedz słodyczy. Jeśli mama gotuje w domu, to nic naprawdę, tylko korzystać. Możesz tak, jak powiedziałam Ci, jakieś lekkie zmiany poprosić, mniej makaronu, mniej może ziemniaków. Może powiedzieć mamie, żeby zaczęła może smażyć na smalcu, bardziej gotować, dusić, piec w piekarniku, niż używać tych tłuszczów, które się robią trans i tyle. Będzie to naprawdę świetna, zdrowa dieta. Dobra, myślę, że kończymy. Mam nadzieję, że tu powiedziałam coś ciekawego. Fajnie, że byliście. Dziękuję za pytania, dziękuję za wszystkie łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zachęcam do subskrypcji. Jeśli interesuje Was tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia, zapraszam na moje profile instagramowe, facebookowe po więcej motywacji, do naszej zamkniętej grupy Drużyna w Kondycji na Facebooku. Zapraszam też na moją stronę wkondycji.pl, gdzie możecie sobie zobaczyć, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego, a także możecie zobaczyć sobie na akcesoria treningowe, jak gumy czy ślizgacze. No nic, dobra, to taka reklama trochę na końcu. <laughs> Mam nadzieję, że nie przeszkadzało. Mam nadzieję, że wszystko było ok. Mam nadzieję, że macie świetny dzień i widzimy się za niedługo. Pa, pa!